Gdy gdzieś usłyszę lub ktoś powie hasło wzmacniacz Unitra, pierwsze co w głowie widzę ja, to jest właśnie Diora W S czterysta czterdzieści dwa. Niestety ten egzemplarz wybrakowany, zaniedbany, zapomniany. Czas go nie oszczędził, no a ja mu odejść nie dam. Zapraszam do oglądania. Tył wzmacniacza to zestaw gniazd zasilania, złącza pętli korektora. Wszystkie gniazda głośnikowe wykonane na złączach zaciskowych, a dla przestarzałych już gniazd D I N pięć mamy alternatywę w postaci gniazd R C A. A jakie tajemnice sprzęt skrywa w środku, to tego jeszcze nie wiem. Po zakupieniu grał cały czas w garażu, nie musiałem go rozbierać, robił swoją robotę jak należy. Im bliżej, tym coraz gorzej. Pierwsze co rzuca się w oczy to cały środek obklejony kurzem połączony z wilgocią i nie wiadomo czym jeszcze. P C B brudne do tego stopnia, że niemożliwe jest odczytanie, który to element. Końcówki mocy zbudowane na Darlingtonie w lewym kanale jako para końcowa tranzystorów mocy dwa N sześć cztery dziewięć cztery, dwa N sześć cztery osiem osiem, w prawym kanale natomiast B D dziewięćset jedenaście, B D dziewięćset dwanaście. Wygląda na to, że ktoś tu już chyba przede mną był. Zwęglone rezystory pięćset czterdzieści trzy i pięćset czterdzieści cztery to w tym sprzęcie chyba standard. Wszystkie elementy oblepione skórzą, na łebkach śrub widoczna korozja, na potencjometrach jakby powstawało nowe życie, a W S K narywała do końca. Wyłącznik sieciowy musiał się komuś wcześniej rozlecieć. Zrobiono mufę na przewodach, zamiast niego zastąpimy oczywiście nowym izostatem. To zabieramy się za demontaż, by móc na początek wszystko porządnie wyczyścić.
To co się da, będę rozlutowywał, co nie będę zmuszony obciąć i przy składaniu dopiero się tym martwić. Na początku chciałem ograniczyć rozbieranie Diory do minimum, ale w trakcie zrozumiałem, że żeby zrobić to porządnie, trzeba wymontować właściwie wszystko. Dlatego leci transformator T S sto dwadzieścia trzynaście. Jeszcze kilka drobnych drobiazgów i mamy wszystko porozłączane.
Na taki poklejony syf używam odtłuszczacza, którym spryskuję od serca całe płytki, następnie pędzelek i czyszczenie jak najdokładniej. Na koniec lawina izopropanolu, suszenie suszarką i odstawiamy na kilka dni do wyschnięcia. Niby można wodą przed użyciem I S O, ale ja jakoś temu nie ufam.
Na koniec zdałem sobie sprawę, że nigdy nie sprawdziłem tutaj bezpiecznika. Heh, to, że jest zwatowany, wcale mnie nie zdziwiło. Tutaj efekt już po myciu. Porównując ze stanem na początku, to niebo a ziemia. Na pewno grzechem przed zmontowaniem wszystkiego w całość byłoby niezainstalowanie układu zabezpieczeń i opóźnionego załączania wyjść głośnikowych. Czyszczenie niestety pozbawiło płytkę wskaźników wysterowania opisów, a na niektórych jej rezystorach kolorowych znaków. Nie widzę w tym problemu. Schematy i zdjęcia tych elementów są powszechnie dostępne. No i to będzie koniec części pierwszej. Za tydzień pojawi się część druga, gdzie wzmacniacz będzie złożony już w całość i zobaczymy, czym nas zaskoczy. Jeżeli macie jakieś pomysły, co można by w tym wzmacniaczu usprawnić, czekam na sugestie. Na pewno dodam układ załączania kolumn, o którym wspomniałem wcześniej. Jeżeli się podobało, zostaw łapę w górę i subskrybuj ten kanał. Ja tymczasem się z wami żegnam i do zobaczenia za tydzień. Cześć!